Wiatr delikatnie porusza gałęziami, ot niczym niezmącona sielanka. Poza jednym miejscem.
Kim ty jesteś? Kim jest Salwador? Jaka przesyłka? Przecież ja umarłem, ja tu mam sprawy do załatwienia, tak jakby...
Przyglądam się wijącemu się ponętnie ogonowi diablicy i tak przesuwam po nim wzrokiem. No nie jestem w stanie ukryć niezwykłego wręcz zadowolenia. No hej.
Ja w, ja w tym momencie taksuję swoją przyjaciółkę od góry do dołu z takim...
Ja tylko wyszłam.
Ja tylko wszedłem. Nazywam się Pablo.
Tak spoglądam na niego, na was. A to jest jakiś zbiorowy happening?
Ja też chcę do tego nieba co on. Albo lepiej do piekła.
<laughs> Widzisz w moich oczach to? Dobra, zabawmy się.
No.
Yy, panie Pablo,
Tak, mistrzu Salwadorze.
kolejka jest.
W takim razie wstaję, cofam się i już lekko zdezorientowany przyglądam się anielicy i diablicy w takim razie.
No, wygląda, jakby ciało było tym, czym pracuję.
Bo wy wyglądacie jak poszukiwaczki przygód.
O, uwierz, że szukam przygód.
Good, tak, tak, bo nam ich ciągle mało.
No.
Na płocie znajduje się tabliczka.
Mhm.
Na tabliczce, uwaga, zły minetnik, wchodzisz na własną odpowiedzialność.